Siemaneczko, na moim kanale jestem Michu X T R i w dzisiejszym odcineczku pogramy sobie w Among Us. Graliśmy w Standoff, graliśmy w Blockman Go, a teraz zagramy w y, Among Us. Zaczynamy. Nie zapomnijcie zasubskrybować, dać, dać łapkę w górę. Kurde, jak to głośno. Dobra, wchodzimy. Piszemy Michu X T R oczywiście. Jest. Teraz wchodzimy tu. Tu. Jest i gramy. Ja jestem niebieski. Jeszcze założę czapkę, żebyście mnie widzieli. Chwila. Dobra, zawsze założę kapelusz. Kurde, odrzucili mnie. To zagramy jeszcze raz. Jeszcze raz. O, jest. Jestem różowym. O nie, najgorzej. <laughs> O, start za trzy, dwa, jeden. Zobaczymy, kto jest impostorem. Jest, fajnie, jestem impostorem. Hmm. Dobra, idziemy. Żeby nikt nie widział to. Walniemy kogoś. Tu nikogo nie ma. Dobra, idziemy dalej. Chwila. Tu zobaczymy na kamery. Dobra, nie. Tu nie są kamery. <laughs> Tu nikogo nie ma. Jest biały z czerwony. Chciałem ją zabić, ale jest, są, są dwóch. To nie będę. Żeby nie było później. O, jest sam czerwony. Kurde, nie, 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 nie. A nie, to jest z, bia z białym, to nie.
Tu lecimy. Tu. O, jest żółty. <gasps> O nie, o nie, tego też trzeba. Kurde. Dobra, więc zobaczymy się za chwilę. Nie wiedzieli, że to ja. Hehe. I tak jest jeden impostor. No dobra, gramy. Chyba wreszcie... O nie, nie, tutaj nie. Tutaj nie. Chyba pierwszy raz będzie taki długi film. Tutaj nie. Hm, U mamy moja muzyka gra w telefonie. Tutaj nikogo nie ma? Nie ma. Tutaj. Tu idziemy sobie. Tu wskoczymy do wenta. Dobra, jednak nie. A może jednak tak. Tu jest coś, jest. O nie, ona idzie zgłosić. Jest, dobrze. Zabita. Kolejna. Ale przypał, to zgłosi ciało. Zgłosili ciało. Dobra, my się widzimy za chwilę, tak jak wtedy. Więc odpadam z gry. Przegrałem. No to więc było na tyle w tym odcineczku. Nie zapomnij zostawić łapeczki w górę, nie zasubskrybujcie N U T, Kazik i Xmotos. No, więc się żegnam. Na razie.